Jesteśmy dzisiaj przy oddaniu dwóch obiektów, czyli oczyszczalni ścieków i drodze, która do niej doprowadza. Sam początek całej inwestycji rozpoczęliśmy w roku 2017, gdzie w październiku 2017 były wbite pierwsze łopaty pod budowę nowej oczyszczalni ścieków. Uprzednio był to teren zupełnie dziewiczy, w oddaleniu od zabudowy, gdzie nie mieliśmy praktycznie żadnych problemów ani wniosków, że ktoś nam będzie się tutaj sprzeciwiał. Natomiast zadanie, jak wszyscy wiemy, było bardzo finansochłonne. Całość inwestycji to kwota blisko 7 milionów złotych, co dla skromnego budżetu gminy Rzgów to bardzo olbrzymi wydatek. Inwestycje rozpoczęliśmy od pożyczki w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Poznaniu. No i oczywiście do tego dołożyliśmy swoje środki. W międzyczasie w roku 2018 czy końcówka 2017 pojawiła się możliwość skorzystania środków w ramach Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego, gdzie w czerwcu 2018 roku podpisaliśmy umowę z obecnym marszałkiem czy członkiem zarządu województwa wielkopolskiego, panem Maciejem Sytkiem, na dofinansowanie właśnie w ramach WRPO. To do tego akurat zadania, czyli do budowy oczyszczalni ścieków, otrzymaliśmy dofinansowanie w kwocie 3 200 000. Natomiast jeszcze w tym całym wniosku mamy 4 km sieci kanalizacyjnej, do którego otrzymaliśmy także dofinansowanie, tym razem mniejsze w kwocie 1 700 000 złotych. Natomiast jeżeli chodzi o drugie zadanie, czyli budowę drogi doprowadzającej od miejscowości Sławsk do oczyszczalni ścieków, to zadanie rozpoczęliśmy od kwietnia 2019 roku, gdzie złożyliśmy wniosek u pana wojewody z Funduszu Samorządowego Dróg u wojewody i to zadanie zrealizowaliśmy do końca 2019 roku. Oczywiście były takie momenty, tutaj trzeba powiedzieć, gdzie firma wykonawcza Przez miesiąc musiała to zadanie wykonać i rzeczywiście wykonała. To było naprawdę bardzo duże tempo. Chwilowo na placu budowy pracowało ponad 60 osób na odcinku 1200 metrów, czyli to zagęszczenie śmiało można powiedzieć, że było bardzo duże. Obydwa zadania udało nam się szczęśliwie do końca doprowadzić, rozliczyć, a dzisiaj mieszkańcy gminy Rzgów mogą już z tych obydwu zadań korzystać. No to ciach, pyk.
I pamiątka. Na pamiątkę?
Poszło, na pamiątkę.
No to tak.
Dziękuję.
Bardzo się cieszę, że tutaj jestem, bowiem dwie niezwykle ważne inwestycje dla mieszkańców gminy. Z jednej strony infrastruktura kanalizacyjna, z drugiej strony infrastruktura drogowa, czyli to, co najważniejsze. Jednocześnie oczywiście dofinansowanie rządowe, rząd dba o tą infrastrukturę. Fundusz Dróg Samorządowych jest funduszem, który bardzo cieszy samorządowców. Ta droga z maksymalnym dofinansowaniem, bo 80%, to jest maksymalne dofinansowanie, jakie można uzyskać w kwocie ponad 1 200 000 złotych. Droga wybudowana bardzo szybko, bardzo dobrej jakości, więc z pewnością tutaj ta infrastruktura drogowa będzie służyła mieszkańcom gminy. No i z drugiej strony oczywiście infrastruktura kanalizacyjna, która jest dla mieszkańców, tak jak powiedziałem na wstępie, niezwykle ważna.
Pamięć właśnie o tym, co wspólnie udało nam się wykonać. Bardzo serdecznie dziękuję.
Bardzo dziękuję, bardzo serdecznie dziękuję. To jest pamiątka pierwszej wizyty <laughs> objazdowej.
Tutaj nie ma innej możliwości. Każda władza, która przychodzi, po prostu musi pewne zadania kontynuować. Zresztą te zadania bardzo często są bardzo podobne i bardzo się cieszymy, że ta współpraca się w taki sposób układa. Tak jak powiedziałem, samorząd województwa wielkopolskiego nie ma pieniędzy na drogi, bo one mogą być budowane tylko przy tych głównych ciągach komunikacyjnych i to uzupełnienie, które tutaj pan wojewoda przeznaczył pieniądze na drogę dojazdową do oczyszczalni ścieków, daje bardzo fajny efekt. Myślę, że to także oszczędnościowy, dlatego że nie będą się niszczyły samochody, nie będzie się niszczyła infrastruktura. To jest bardzo fajna współpraca. Myślę, że samorządowcy radzą sobie w tym gąszczu przepisów. No, akurat jesteśmy krajem, który ma bardzo skomplikowaną strukturę, w której samorządowcy muszą funkcjonować i muszą sobie radzić. Ale myślę, że tutaj nie ma takiego problemu. Z jednej strony jest projekt do samorządu województwa wielkopolskiego, z drugiej strony jest złożenie projektu do wojewody i to daje tą dobrą synergię, ale tak naprawdę wszystko zależy od lokalnego włodarza i myślę, że akurat Grzegorz Matuszak, wójt gminy Rzgów, jest takim przykładem, który potrafi spojrzeć z góry jak gdyby na problem i postarać się o środki z różnych instytucji, bo te instytucje dalej będą tak funkcjonowały i mamy tylko taką głęboką nadzieję, że ta współpraca będzie się układała jeszcze lepiej.